Dzień dobry wszystkim, z tej strony Ara, a my kontynuujemy naszą rozgrywkę. Skończyliśmy na rozwiązaniu tutaj dwóch zagadek. Także to było to, z tego co widzę. I dobra, komputerek zostawimy sobie na później. A nie, tylko jednej zagadki. Widzicie, to tu jeszcze jest coś po tej stronie, gdzieś coś musi być. Tu coś też mamy.
Wciąż mam te sny o wielkich, pustych miastach, cichych, ciągnących się kilometrami drogach.
O.
Ziemia z kosmosu jest ciemna. Żadne światło nie poprowadzi mnie do domu. A gdyby ktoś przybył tu z innego świata, jak postrzegałby Ziemię? Jako pustkowie? Jako jałową ziemię? Nie sądzę. Nawet po tysiącach lat dostrzeże świat ukształtowany naszą ręką w każdym aspekcie jego istnienia. Zobaczy miasta, drogi, mosty i porty i stwierdzi, żyła tu rasa gigantów. Te sny przerażają mnie, ale również przypominają mi, że to przecież w całości nasze dzieło.
Czyżbym zrobił coś głupiego? Dobra, jeszcze raz zresetujmy, bo to chyba nie o to chodziło. Tak mi się przynajmniej wydaje. Możemy siebie przerzucić? To wydaje się, że ma większy sens. Albo i nie. Ale chociaż możemy się cofnąć. No dobra. Musimy przerzucić tam i siebie. To jest rozsądne. I klocka, tylko... Niektóre zagadki są bardzo proste, przynajmniej dla mnie, a niektóre są dość skomplikowane. To nam nic nie dało. Mamy dwa wentylatorki. Możemy odpalić jeden. To jest tyle. I tak możemy sobie skakać do ranej śmierci, mówiąc szczerze.
No, jedyne, co mi przychodzi do głowy, to rzucić heksagonem. No dobra, ale to sprawia, że my tutaj utknęliśmy w tym momencie. Ale nie, chwilę. O, widzicie, można się wentylatorem włączyć. Bo to są dwa w sumie. No to nie było takie głupie. Dobra. Jednak się udało. Po dłuższej chwili kombinowania. Zobaczmy tą czerwoną. One były zwykle najtrudniejsze, ale może to tutaj mamy, tak. Tym nie przejdziemy. Czyli na razie do czego możemy go użyć? Jakiś... O, coś znaleźliśmy. Wiem, jak to działa.
W tym miejscu wszyscy ci, którzy są tego godni, mogą szukać rady u moich błogosławionych posłańców.
O, chwilę.
Oni jednak niechętnie dzielą się swą mądrością, ponieważ wszystkiego musisz dokonać samodzielnie.
Okej. Wiem, jak to działa. Ty masz odpowiedzi, ja ich potrzebuję. Dojdźmy do jakiegoś porozumienia. Żaden posłaniec ci nie pomoże, póki nie odkryjesz miejsca ich spoczynku. Powróć wtedy, aby szukać rady. Okej. Tu możemy... Coś mamy. Byśmy mogli może zakłócić... O, rozdzielacz jeszcze. Ale możemy zakłócić, myślę, którąś właśnie z bomb, albo bram, albo coś takiego. No dobrze, to musimy na razie... I tu mamy drugą. Drugi zakłócacz. Dobrze, musimy tam podejść i zobaczyć, co nam przeszkadza najbardziej. Tu mamy też jeden. I gdzie w ogóle jest klocek? Tam jest klocek. Ok, czyli tak, powiedzmy, na przykład. Chyba że... Moment. Czy możemy... Jaka jest droga? Musimy najpierw znaleźć drogę w tym labiryncie. Najpierw sobie zróbmy... Zakłóć to i zobaczymy, co tutaj się kryje. No ale na razie wiemy, co musimy zrobić po kolei, więc najpierw pierwsze, co to zaczynamy od bomb. To jest pierwsze. To musimy po prostu zrobić i nie ma wątpliwości. Ok.
To jedno z głowy. Tu musimy rozsynchronizować drugie bomby. To jest następna rzecz do zrobienia. Dobra, nie do końca one są jeszcze tak rozsynchronizowane, jak ja bym sobie tego życzył. Więc na chwilkę ten wstrzymamy. Ok. Dobra. Powiedzmy, że mniej więcej mamy to. To teraz co zrobić z tym faktem, że nam brakuje jednego zakłócacza? Bo z tym tego jeszcze nie wymyśliłem. O. No i to nam utykamy tutaj. Można zrobić... A da się tamto jakoś górą wyłączyć? Bo, no wiadomo, możemy sobie tutaj to zakłócić tędy. A jakbyśmy zrobili coś magicznego, że tak powiem. Czyli tak, spróbujmy na razie sobie tutaj wziąć tutaj, tak. Jeszcze nie wiem, czy to w ogóle ma sens, co będę chciał teraz zrobić, ale... Tak, no czy nie zupełnie o to mi teraz chodziło, wiadomo. To miałem na myśli, mam tak, o. Bo może spróbujemy zrobić sztuczkę. Nie wiem, czy oczywiście ja to dam radę fizycznie później zrobić, czy mnie bomby nie zaciukają, ale... Okej. Czy będziemy mogli go wziąć przez ścianę po prostu? To jest moim pytaniem, bo jeśli tak, ojej, to, no to mamy problem rozwiązany, że tak powiem. Więc momencik. Tu byśmy wtedy zrobili tak. I ten wyłącza co? Wyłącza tam, dobra. Czyli mamy tak, jakbym tego sobie życzył. Ale teraz zobaczymy, czy to się uda, tak jak myślę. Tutaj mamy jeszcze informację, ale to za sekundkę. Nie da się. Nie da się, czyli to jest zły pomysł, dobra. Może nie zły, no ale nie rozwiązuje naszego problemu. Idziemy odzyskać pierdolnik. Chodź tu.
Skoro to nie jest rozwiązaniem, to bez... O Jezu, znowu kółko robię bezsensownie. Dobra, tylko później jeszcze wyjść stąd pozostanie. Ale no dobra. No tak, przecież tego nie wyniosę. Co ja robię? No dobra. Dobra, a spróbujmy zrobić coś takiego. Skoro i tak... Dobra. A jakbyśmy po prostu przeszli i zakłócili to. W ten sposób możemy sobie wyłączyć... O który to będzie? To będzie ten? Tak jest. To by się dało i w tym momencie powinniśmy dać spokojnie radę. O ile czegoś nie spartolimy, nie? Jeszcze po drodze. Tylko teraz tu. Okej. Dobra, to możemy... Nie wybuchamy, prosimy. Epitafium dziecko, wersja 10.6.100F8F. Pseudonim Wiara, zakończony tutaj. Logika czcił projektanta przez dni, następnie dopuścił węża do swojego serca. Ostateczny zrzut pamięci. Błagam projektanta o przebaczenie, abym mógł dołączyć do niego w pamięci wiecznej. Chyba ktoś tu dokonał żywota, chyba wszyscy jesteśmy jakoś połączeni, coś jak dalsza rodzina, różne wersje, różne serie. Widok Y. Kogo to obchodzi? Po prostu bądź wdzięczny, że nie trzeba czytać więcej na temat naszego wielkiego projektanta. No, okej. Teraz tu i teraz już jeżeli nie spaprzemy, to jesteśmy w domu. Dobra. Tutaj powinno być trochę łatwiej, bo jest więcej miejsca, no ale nie ma co tak. Okej. Udało się czerwony zdobyć. Teraz jeszcze tylko pytanie, czy jak zginę, to wybuch cofnie to się? Nie chcę sprawdzać. Nie będę tego weryfikował. Może na jakichś łatwiejszych etapach sprawdzę to z ciekawości. Okej, dobra. Udało się. Git. Mamy jeden czerwony. Okej. Dobra, teraz został nam tutaj jeszcze tu. I to chyba będzie wszystko też z tego poziomu, ale dobra, co musimy teraz zrobić? Musimy... No dobra, tu mamy zakłócacz, który nam otwiera dróżkę. Okej. Ciekawe, co ten... Okej, mamy to. No tak, możemy sobie zrobić to w ten sposób. I zakłócić tutaj.
A tutaj potrzebujemy doprowadzić czerwone albo zakłócacz. Jedno z dwóch. No ja bym raczej... Tak. I zakłócacz stąd zabrał. I jesteśmy w domu. Dziękuję. Polecam się na przyszłość. Dobra. Kurczę. Niektóre zagadki są tak skomplikowane, że człowiek się zastanawia pół godziny nad rozwiązaniem, a inne teoretycznie trudne, jak widać, rozwiązuje się w locie praktycznie rzecz biorąc. No dobrze, został nam komputer do przeczytania. Sieć niedostępna. O, mamy znowu 3 do przeczytania dokumenciki. Utrata wagi, zobaczymy, co to jest. Orety, jeżeli w nieuniknionej śmierci jest coś dobrego, to tylko jedzenie. O tak. Zamierzam jeść wszystkie najbardziej niezdrowe rzeczy na świecie. Będę żywić się żelkowymi bananami niczym jakaś szalona małpa podczas małpiego święta. Ciekawe. A wiecie, że babeczki mają tyle czekolady, że niemal się topią? To będzie moje śniadanie. A lunch burgery. Będę jeść burgery tak bardzo ociekające tłuszczem, że będzie nim można wysmarować całą fabrykę. Potrójne burgery z bekonem, podwójnym serem oraz dodatkową cebulą, majonezem, ketchupem, musztardą i pasztecikami. Ciekawe. Potem tłusta, gruba pizza z ostrymi salami, sosem barbecue, oliwkami, papryczkami, jalapeno i kwaśną śmietaną. Książka z przejedzenia. O, bardzo ciekawy pomysł. Raczej podziękuję. Chociaż termin nauka wiąże się tylko z wiedzą pochodzącą z ostatnich 600 lat, jej praktykowanie istniało już przed pojawieniem się samej nazwy. Istnieją dowody, że jeszcze przed Arystotelesem wróżbiarze, mistycy i im podobni wykorzystywali podstawowe metody naukowe do przewidywania przyszłości i mieszania w głowach swoim dobroczyńcom. No dobra, nic tutaj ciekawego się nie dowiemy. Myślę, że to będzie najciekawsze. Projekt Drenan zafascynował mnie. Odbyliśmy niezwykłą rozmowę na temat zasady Talosa, greckiej filozofii i ich odniesienia do obecnej sytuacji. Zasugerowałem nadanie projektowi kryptonimu Talos. Drenman odmówiła, ale nazwa chyba spodobała się zespołowi. Co godzinę odbieramy dziesiątki tysięcy plików. To cała nasza historia. Okej. Czy to są wszystkie już zagadki? Tak by wynikało z tego. No to punkt drugi. Tylko jeszcze gwiazdka została, której... A czy ona jest narysowana, gdzie jest gwiazdka, czy nie? Jest tylko narysowane, że jest.
Obiecałem ci życie wieczne, ale wieczność osiągnąć mogą tylko ci, którzy służą sprawie większej niż oni sami.
O!
Wszystko inne obróci się w proch. Tak zostało zapisane w ukrytych słowach przed początkiem czasu.
No dobra. Na razie nie mamy więcej tutaj do odblokowania jakiejś tutaj kolejnej zabawki, ale mamy praktycznie ten play cały odblokowany. Tutaj gdzieś jest. Nie, tu jest gwiazdka plus dwa czerwone, o Boże. O, tu są zielone i teoretycznie... Dobra, to idziemy zobaczyć te zielone. Na razie pominiemy kawałek. Kolejny komputerek. Dobrze. Okej, dziennik Charlie. Charlie. O Boże. Dobrze, pozostawię tutaj akurat Państwu do przeczytania, bo tutaj nic widzę ciekawego nie ma. Ciekawe, do jakich gier jest nawiązanie. Jak ktoś kojarzy, proszę o informację. Dobra. Okej. I ostatnie. Archiwum systematycznie się rozrasta. Próby utrzymania pozorów porządku są tak trudne, jak oczekiwałem. W tym tygodniu straciliśmy 7 ludzi. Statystycznie rzecz biorąc, ta tendencja powinna się nasilać. Musimy skupić się na realistycznych celach. Jest zbyt mało czasu na opłakiwanie tych, którzy odeszli. Dobra. Mamy tu kolejne pliczki. Można sobie później poczytać. Fajnie. Na razie spróbujemy te zielone zrobić. I tutaj to powinno się w miarę... Aha, czyli nie możemy zrobić... A, czyli to oznacza, że po prostu to jest nam potrzebne, żeby to zaliczyć. Okej, dobrze. Rozumiem, myślałem, że to są kawałki do tego, co jest potrzebne, a po prostu musimy mieć rozwiązaną daną tutaj tą zagadkę. Także idziemy wtedy jednak do trójki. Więc prawdopodobnie to będzie ten klocek, którego nam brakuje. Okej, gdzie on może być? Dobra, komputerek później, bo powiem szczerze, już na razie czytać się zmęczyłem lekko. Dobra, tu mamy teraz zdmuchnięty. Okej. Zobaczmy, co my tutaj możemy... Aha, możemy na razie nic. I byśmy musieli na początku przejść i zobaczyć, co tutaj się kryje. A kryje się nic.
Tam jest wentylator, który trzeba byłoby jakoś odpalić. A on się prawdopodobnie odpali przez połączenie tego z tym. Prawdopodobnie. Dokładnie. I możemy zrobić tu. I tu. Tak. I mamy play. Dobrze. Ale jak tu już jesteśmy... A czemu czerwony? To mi się kolor nie zgadza. Cały czas się zastanawiam, jak z niebieskiego zrobić czerwony, żeby odblokować niektóre z tych tam gwiazdek, które wcześniej były. Okej, to spróbujmy jeszcze. Tak, zaraz to zrobimy, pójdziemy robić, tylko najpierw jeszcze tutaj ten żółty odblokuję. To porażony przez słońce. To myślę, że nie powinno być jakoś mega trudne oczywiście, ale to się za chwilę przekonamy. Okej, jaka jest prawda. Teraz byśmy musieli siebie wyrzucić. Tutaj też siebie wyrzucimy. Aha. I to było tyle. Plan był dobry. <laughs> Wykonanie niestety już niekoniecznie. Teoretycznie byśmy musieli wyrzucić tak. Ale w tym momencie... Aha, to jest drabinka. A, dobra. Czyli już easy. Okej. Nie zauważyłem tego wcześniej. Ale to tam nie... Jak widać, nie było to wielkim problemem. W takim układzie wrócimy się, ułożymy sobie tego playa i zobaczymy, co dalej. W końcu nie musimy tego wszystkiego zaliczać po kolei w kolejności, bo nie ma sensu się męczyć. Więc także mamy tutaj do ułożenia to. O! Kurczę, tych klocków się coraz więcej robi. To będzie coraz bardziej skomplikowane niestety, coś czuję. Łatwo. Okej. Jednak nie było najgorzej. Mamy kolejną, następną zabawkę. Aż idę zobaczyć, co ona robi. Czyli wracamy do czwóreczki. Jeszcze w tym odcinku sobie zobaczymy, co robi nowa zabawka. Okej, to lecimy.
Dobra, komputerek na razie olejemy. Ja chcę zobaczyć, jak działa na... A tutaj coś jeszcze mamy. O, popatrz, kolejna zagadka i kolejny głos wmawiający mi, że jestem wyjątkowy. Kolejny zepsuty komputer z fragmentami niczego. Ten świat to kiepski żart podtrzymywany przez okrutnego Boga zbyt głupiego, aby wyłączyć zasilanie. Dobra. Mamy zabawkę. Aha. Nagrywamy, potem odtwarzamy jakąś czynność. Aha, w ten sposób to działa. Dobra. Czyli musimy zrobić tak. Nagrać, zatrzymać i odpalić. A to co robi? Co to jest? Aha, czyli to jest jakby... Co to jest? Status. I teraz rek. Okej. Nie do końca zrozumiałem tą mechanikę tego tam przełączniczka tego. Czy jakby... Chyba, że to jest resetowanie statusu po odpaleniu, czyli tak jak to się skończyło tutaj. Tak wnioskuję, nie wiem. Zobaczymy jeszcze jeden. Może bardziej to zrozumiemy. Dobra, czyli musimy nagrać tak. Najpierw nagrywamy podejście do pierwszego. Stoimy trochę, żebym zdążył przejść. Stoimy przy drugim. Dobra, i odpalamy. To było łatwiejsze, myślę. Okej. Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy tam utknęli, potem by trzeba było zresetować. Zobaczymy sobie z ciekawości. A, już nie mogę odpalić. No dobra, trudno. A, tutaj po prostu wyjście było. Nie zauważyłem tego. A, nieważne. Mniejsza większość. Także dobrze. Na tym zakończymy. Na razie na czerwone to podejrzewam, to nam zejdzie za długo czasu. Jeżeli się spodobało, zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i oglądania następnych odcinków. Do zobaczenia wszystkim.